Witaj na kanale NP TV. Jeśli cenisz niezależne media, zostaw lajka i zasubskrybuj. To realne wsparcie dla naszej pracy. W dzisiejszym wydaniu wiadomości przedstawiamy. Żurek próbuje zdymisjonować Schaba, prawniczy skandal w pełnym świetle. Pilotaż krótszego tygodnia pracy wywołuje burzę, płacą Polacy. Rakieta uderzyła w dom. Prezydent domaga się pełnych wyjaśnień. TK miażdży decyzję sądu w sprawie Ziobry, jawne pogwałcenie prawa. Sikorski atakuje prezydenta. Przydacz odpowiada bez ogródek. Sondażowa klęska, mniejsze partie poza Sejmem. Nowa Polska startuje, kolejny polityczny efemeryt czy realna siła. Mentzen atakuje Ziemkiewicza, spór o wolność słowa i banderyzm. Tusk na manewrach wojskowych, internauci w szoku po wyrykach. Kaczyński o USA, trudny sojusznik, ale potężna moc w tle. Sekcja komentarzy jest do Państwa dyspozycji, zachęcamy do dzielenia się swoimi opiniami. A to dopiero początek, przed Tobą porcja informacji, które warto znać. Zaczynamy! Żurek kontra Schab, prawnicza bomba w sądownictwie. Minister Sprawiedliwości Waldemar Żurek znów uderza w sędziego Piotra Schaba, ogłaszając powołanie sędzi Joanny Raczkowskiej na nową rzecznik dyscyplinarną sędziów sądów powszechnych. Brzmi jak zmiana kadrowa. Problem w tym, że eksperci alarmują, decyzja nie wywołuje żadnych skutków prawnych. Dlaczego? Obowiązujące przepisy mówią jasno. Rzecznik jest powoływany na 6 lat i nie można go tak po prostu odwołać w trakcie kadencji. Schab wciąż pełni funkcję, a powołanie Raczkowskiej prawnicy określają jako ruch sprzeczny z ustawą i zasadą legalizmu zapisaną w artykule 7 Konstytucji. Stowarzyszenia Prawnicy dla Polski oraz Ad Vocem żądają od Ministerstwa Sprawiedliwości pełnej podstawy prawnej tej nominacji i jasnego wyjaśnienia, jakim trybem zakończono mandaty obecnych rzeczników. Ich zdaniem bez takiej przejrzystości mamy do czynienia z aktem bezprawnym, który nie tylko podważa autorytet ministerstwa, ale także zagraża stabilności całego wymiaru sprawiedliwości. W tle pojawia się widmo chaosu, równoległe postępowania dyscyplinarne, podważane orzeczenia i realne ryzyko utraty zaufania obywateli do sądów. Prawnicy podkreślają, że praworządności nie da się budować medialnymi komunikatami czy politycznymi nominacjami, lecz wyłącznie przez przestrzeganie prawa. Każda próba obejścia procedur, nawet pod hasłem naprawy, staje się kolejnym przykładem instrumentalnego traktowania państwa i prawa. W efekcie zamiast stabilizacji mamy kolejną odsłonę sporu, który nie tylko dzieli środowisko prawnicze, ale i podważa fundamenty zaufania do instytucji publicznych. Krótszy tydzień pracy za pełną pensję. Pilotaż budzi emocje. Minister Agnieszka Dziemianowicz-Bąk ogłosiła, że do programu skróconego czasu pracy z zachowaniem wynagrodzenia zgłosiło się dokładnie 1994 podmioty. Jak podkreśliła, to niemal 2000 pracodawców gotowych przetestować czterodniowy tydzień pracy lub krótsze dniówki. Wśród zgłoszonych znalazły się zarówno mikrofirmy, większe przedsiębiorstwa, jak i instytucje publiczne, co według minister ma umożliwić sprawdzenie różnych modeli organizacyjnych. Program ma budżet 50 milionów złotych na lata 2025-2027.
Maksymalna wartość wsparcia dla jednej firmy wynosi 1 milion złotych, przy czym koszt przypadający na pracownika nie może przekroczyć 20 tysięcy złotych. Pilotaż został podzielony na trzy etapy. Przygotowawczy do końca 2025 roku, testowy obejmujący cały rok 2026 oraz podsumowujący zakończony 15 maja 2027. Lista wybranych projektów ma być ogłoszona najpóźniej 15 października 2025 roku. Choć minister chwali się dużym zainteresowaniem i nazywa program zmianą cywilizacyjną, nie brakuje krytyki. W sieci pojawiły się głosy, że to rozdawanie publicznych pieniędzy i że prawdziwym problemem są niskie płace oraz brak realnych podwyżek. Posłanka Paulina Matysiak wskazała, że ponad 3 miliony osób na minimalnym wynagrodzeniu dostanie w przyszłym roku jedynie podwyżkę równą prognozowanej inflacji, a Marek Wróbel z Fundacji Republikańskiej nazwał projekt niedorzecznością. Komentatorzy ironizowali, że nic dziwnego, iż firmy zgłaszają się po darmowe wsparcie, skoro finansowane jest z podatków wszystkich obywateli. Entuzjazm minister zderzył się więc z pytaniem, czy skrócenie czasu pracy to faktyczna rewolucja w kulturze pracy, czy raczej kosztowny eksperyment, za który płaci społeczeństwo. Rakieta czy dron? Prezydent żąda wyjaśnień w sprawie. Wyryk. Szokująca sprawa z województwa lubelskiego budzi coraz większe emocje. W miejscowości Wyryki doszło do poważnego uszkodzenia domu, a według ustaleń Rzeczpospolitej winna miała być niespadająca część obcego drona, lecz zabłąkana rakieta przeciwlotnicza wystrzelona przez polski samolot F-16. Źródła gazety twierdzą, że informacja pochodzi z najwyższych struktur zajmujących się bezpieczeństwem państwa. Prezydent Karol Nawrocki, przebywający w Paryżu, został zapytany, czy otrzymał od rządu szczegółowe informacje o tym zdarzeniu. Odpowiedział, że jest na bieżąco informowany jedynie przez swoich współpracowników, ale ani on, ani Biuro Bezpieczeństwa Narodowego nie dostało oficjalnych raportów od rządu. Podkreślił, że opiera się wyłącznie na medialnych doniesieniach i nie zna faktycznych okoliczności zdarzenia. Dodał, że taka sytuacja jest niepokojąca i nie do zaakceptowania, bo dotyczy bezpieczeństwa obywateli i wiarygodności państwa. Prezydent jasno stwierdził, że po powrocie do Warszawy niezwłocznie oczekuje od premiera Donalda Tuska oraz całego rządu pełnej informacji, wyjaśnienia przyczyn incydentu oraz wskazania, jakie kroki podjęto w tej sprawie. Sprawa już teraz wywołuje falę komentarzy, bo jeśli potwierdzą się doniesienia o polskiej rakiecie, to nie tylko kompromitacja służb i brak koordynacji informacyjnej, ale też realny problem z bezpieczeństwem obrony powietrznej. Obywatele mają prawo wiedzieć, co wydarzyło się w Wyrykach, a władze muszą jasno odpowiedzieć, czy doszło do błędu technicznego, czy zaniedbania. TK ostro o decyzji sądu w sprawie Ziobry, jawne pogwałcenie prawa. Trybunał Konstytucyjny ostro zareagował na decyzję Sądu Okręgowego w Warszawie, który zgodził się na przymusowe doprowadzenie byłego ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobry na posiedzenie Sejmowej Komisji Śledczej do spraw Pegasusa.
TK w komunikacie stwierdził, że to rozstrzygnięcie stanowi jawne pogwałcenie jego postanowienia tymczasowego. Sąd uzasadniał swoją decyzję tym, że Ziobro uporczywie uchyla się od stawiennictwa, nie złożył usprawiedliwienia swojej nieobecności i otwarcie deklarował, że nie zamierza brać udziału w pracach komisji. W efekcie sąd uznał, że istnieją przesłanki, by doprowadzić go siłą przez policję na posiedzenie zaplanowane na 29 września. Rzeczniczka sądu Anna Ptaszek podkreśliła, że to konsekwencja braku reakcji Ziobry na wcześniejsze wezwania. Tymczasem Trybunał Konstytucyjny przypomina, że jego postanowienie tymczasowe zostało doręczone właściwym organom, a to wystarczy, by było skuteczne. TK uznał, że wszelkie działania podejmowane na wniosek tzw. komisji, w tym decyzje sądów, nie mają podstaw prawnych i są sprzeczne z konstytucją. Co więcej, w komunikacie pada stwierdzenie, że takie działania mogą wyczerpywać znamiona poważnych czynów zabronionych. Spór o legalność komisji i obowiązek stawienia się przed nią trwa od miesięcy, a decyzja sądu i reakcja TK tylko podgrzewają atmosferę. Dla jednych to walka o przestrzeganie prawa i poszanowanie decyzji Trybunału, dla innych próba uniknięcia odpowiedzialności przez byłego ministra. Pewne jest jedno, sytuacja wokół Ziobry i Komisji do Spraw Pegasusa staje się jednym z najbardziej gorących politycznych sporów ostatnich tygodni. Sikorski kontra prezydent, mocna odpowiedź. Przydacza Radosław Sikorski postanowił skomentować wizytę prezydenta Karola Nawrockiego w Berlinie i sprawę reparacji wojennych. Na platformie X napisał z przekąsem, że prezydent poniósł jedynie zwycięstwo moralne, a w sprawie umowy Mercosur Unia Europejska od początku było wiadomo, że nie ma szans na mniejszość blokującą. Dodał, że polityka zagraniczna jest trudniejsza, niż mogłoby się wydawać. Słowa szefa MSZ zostały odebrane jako uderzenie w głowę państwa, co wywołało natychmiastową reakcję otoczenia prezydenta. Marcin Przydacz, szef Biura Polityki Międzynarodowej, odpowiedział wprost, że potrzeba wyjątkowego niezrozumienia, by uważać, że tak trudne i wieloletnie sprawy da się rozwiązać jednym spotkaniem. Według niego porażająca jest naiwność ministra, który zamiast wspierać działania prezydenta, woli pełnić rolę komentatora i recenzenta. Przydacz zaznaczył, że łatwiej byłoby realizować polską rację stanu, gdyby minister spraw zagranicznych faktycznie podejmował konkretne działania, a nie ograniczał się do złośliwych wpisów w mediach społecznościowych. Spór między Sikorskim a prezydentem pokazuje narastające napięcie na linii rząd, pałac prezydencki w kluczowych kwestiach dotyczących interesów Polski na arenie międzynarodowej. W tle pozostaje pytanie, czy sprawa reparacji i relacje z Niemcami będą polem do współpracy, czy kolejną osią konfliktu, w której zamiast wspólnego frontu mamy polityczne utarczki. Sondażowa katastrofa, mniejsze partie wypadają z gry. Najnowszy sondaż pracowni OGB, przeprowadzony na początku września 2025 roku, pokazuje wyraźne umocnienie największych ugrupowań i dramatyczną sytuację mniejszych partii. Liderem pozostaje Koalicja Obywatelska z wynikiem 34,52%, co oznacza wzrost o ponad 1 punkt procentowy względem poprzedniego badania.
Na drugim miejscu znalazło się Prawo i Sprawiedliwość z poparciem 30,82%, minimalny wzrost o zaledwie 0,2 punktu procentowego. Prawdziwym zwycięzcą tego badania jest jednak Konfederacja, która zdobyła 16,86%, notując najwyższy wzrost 1,5 punktu procentowego. Co więcej, osobno ujęta Konfederacja Korony Polskiej Grzegorza Brauna osiągnęła 6,48%, co daje jej wzrost o 1,1 punktu procentowego. Łącznie obie formacje mogłyby liczyć na ponad 23% głosów, co czyniłoby je trzecią siłą polityczną w kraju. Fatalnie wygląda sytuacja ugrupowań związanych z dawną Trzecią Drogą. Polska 2050 Szymona Hołowni spadła do 2,22%, a PSL Władysława Kosiniaka-Kamysza osiągnął zaledwie 1,72%, notując największy spadek w całym zestawieniu. Pod progiem znalazły się również partie lewicowe Nowa Lewica z wynikiem 4,74% oraz Partia Razem z poparciem 2,64%. Wyniki badania jasno pokazują, że scena polityczna skupia się dziś wokół trzech głównych sił, a mniejsze ugrupowania walczą o przetrwanie. Nowa Polska na scenie. Czy to tylko kolejny efemeryczny projekt? Na politycznej mapie Polski pojawiło się świeże ugrupowanie o nazwie Nowa Polska, które oficjalnie zarejestrowano 16 września 2025 roku. Twórcy nowej partii zapowiadają przełamanie wieloletniego podziału między Platformą Obywatelską a Prawem i Sprawiedliwością, przedstawiając się jako alternatywa dla wyborców zmęczonych tym konfliktem. Na czele ugrupowania stanął były prezydent Gliwic Zygmunt Frankiewicz, jego zastępcą został Wabim Tyszkiewicz, wieloletni prezydent Nowej Soli, a drugim wiceprezesem Arkadiusz Wiśniewski, aktualny prezydent Opola. Funkcję sekretarza generalnego powierzono Gabrieli Staszkiewicz, burmistrz Cieszyna, a w zarządzie znalazła się także Marta Majewska, burmistrz Hrubieszowa. Choć dziś pełnią funkcję niezależnych senatorów i lokalnych włodarzy, w przeszłości część z nich była związana z Platformą Obywatelską. Założyciele podkreślają, że ich partia ma działać bez wyraźnego lidera, co w ich ocenie ma być nowością na polskiej scenie politycznej. Trudno jednak przewidzieć, czy Nowa Polska odniesie sukces i zdoła wprowadzić swoich przedstawicieli do parlamentu. Historia podobnych projektów nie napawa optymizmem, ruch Palikota zniknął, Nowoczesna została wchłonięta przez Platformę, politycy Kukiz 15 startowali później z list Prawa i Sprawiedliwości, a Wiosna musiała połączyć siły z SLD w ramach Nowej Lewicy. Część komentatorów twierdzi, że Nowa Polska powstała jedynie po to, aby przyciągnąć elektorat rozczarowany Platformą i w przyszłości przekazać jego poparcie obecnemu premierowi. Czy tak będzie naprawdę? Odpowiedź przyniosą dopiero kolejne miesiące i pierwsze sondaże. Mentzen kontra Ziemkiewicz, gorący spór o wolność słowa i banderyzm. Na polskiej scenie politycznej wybuchł ostry konflikt między liderem Konfederacji Sławomirem Mentzenem a publicystą Rafałem Ziemkiewiczem.
Poszło o głosowanie nad poprawką Prawa i Sprawiedliwości do ustawy o pomocy Ukrainie, która wprowadzała zakaz propagowania banderyzmu. Ku zaskoczeniu wielu, Mentzen zagłosował przeciw, razem z Platformą Obywatelską, Polskim Stronnictwem Ludowym i Lewicą. Początkowo jego sympatycy tłumaczyli to pomyłką, ale sam polityk po długim milczeniu wyjaśnił, że decyzja była świadoma, ponieważ, jak twierdzi, broni wolności słowa. Słowa te spotkały się z ostrą reakcją Rafała Ziemkiewicza, który stwierdził, że taka postawa jest niepoważna i szkodliwa, bo oznacza de facto przyzwolenie na głoszenie najbardziej zbrodniczych ideologii w historii. Publicysta zarzucił Mentzenowi, że jego argumentacja jest nielogiczna i w efekcie osłabia samą Konfederację. Na odpowiedź nie trzeba było długo czekać. Mentzen w emocjonalnym wpisie wytknął Ziemkiewiczowi, że ten sam jeszcze niedawno walczył o wolność słowa, gdy zakazano mu wjazdu do Wielkiej Brytanii z powodu poglądów. Według lidera Konfederacji przykro patrzeć, jak autorytety z młodości na starość porzucają swoje ideały, a on woli być uznany za niepoważnego niż zdradzić wolnościowe przekonania. Na te słowa Ziemkiewicz odpowiedział, że wolność zawsze musi mieć granice, a pochwała zbrodni i nawoływanie do ich powtarzania to moment, w którym konieczna jest interwencja prawa. Zakończył mocnym apelem o opamiętanie, podkreślając, że polityka to sztuka odpowiedzialności, a nie tylko deklaracji. Spór obu panów pokazuje, jak bardzo wrażliwy i dzielący jest dziś temat wolności słowa i historycznych ideologii. Tusk na poligonie, internauci w obawie po incydencie w Wyrykach. Premier Donald Tusk odwiedził poligon w Ustce, gdzie trwają ćwiczenia wojskowe Żelazny Obrońca 25, mające pokazać siłę i gotowość Polski oraz sojuszników NATO wobec zagrożeń na wschodnich granicach. Na nagraniu opublikowanym w mediach społecznościowych szef rządu podkreślił udział ponad 60 tysięcy żołnierzy i wykorzystanie najnowocześniejszego sprzętu, w tym systemów Patriot, HIMARS oraz nowoczesnych armatohaubik. Premier zaznaczył, że ćwiczenia są odpowiedzią na rosyjsko-białoruskie manewry Zapad i mają znaczenie zarówno dla sojuszników, jak i potencjalnych przeciwników, pokazując, że Polska i NATO są przygotowane na różne scenariusze oraz że nasze wojsko działa na najwyższym poziomie technicznym. Towarzyszył mu minister obrony Władysław Kosiniak-Kamysz. Jednak nagranie nie spotkało się z entuzjazmem internautów, którzy w komentarzach przypominali o niedawnym incydencie w Wyrykach, gdzie zabłąkana rakieta spadła na dom. Niektórzy ironizowali, by przypadkiem efekty manewrów nie wylądowały na dachach własnych domów. Mocno krytyczny głos zabrał również Janusz Korwin-Mikke, stwierdzając, że formacji Tuska nic już nie uratuje. Sytuacja pokazuje, że pomimo pokazu siły i nowoczesnego sprzętu, obawy społeczne dotyczące bezpieczeństwa pozostają silne, a każdy ruch wojskowy jest uważnie obserwowany przez opinię publiczną, zwłaszcza w kontekście wcześniejszych niepokojących wydarzeń. Premier stara się zademonstrować gotowość wojska, ale reakcje w sieci pokazują, że część społeczeństwa podchodzi do tego z mieszanką zainteresowania i niepokoju. Kaczyński, USA trudnym, ale potężnym sojusznikiem. Prezes PiS Jarosław Kaczyński podkreślił w Kielcach, że Stany Zjednoczone to trudny sojusznik, ale jednocześnie bardzo potężny.
USA różne rzeczy od nas oczekuje, ale też bardzo dużo proponuje, zaznaczył lider PiS. Podczas wystąpienia wyraził obawy o przyszłość Polski i ostro skrytykował obecny rząd, który jego zdaniem realizuje niemiecką agendę, wstrzymując kluczowe inwestycje, takie jak rozwój portów czy budowa centralnego portu komunikacyjnego. Kaczyński podkreślił znaczenie sojuszu ze Stanami jako jedynego gwaranta bezpieczeństwa militarnego kraju, wskazując, że europejscy partnerzy, choć wspierają Polskę, wciąż pozostają słabi militarnie. Ameryka jest potężna i zdecydowana. To jest trudny sojusznik, a często bardzo trudny. Sami państwo widzieli, jak traktowani byli przywódcy niektórych państw. Na szczęście naszego prezydenta tam nie było, stwierdził. Zdaniem Kaczyńskiego Amerykanie nie oczekują od Polski oddania państwa, co jest kluczowe. Polska i Polacy muszą mieć swoje państwo i nie tylko dlatego, że kiedyś je straciliśmy, podkreślił. Prezes PiS odrzucił też koncepcję europejskiego państwa i demokracji europejskiej, określając je jako bzdury mające na celu dominację Niemiec. Wezwał polskich patriotów do mobilizacji i podkreślił, że tylko partia Prawo i Sprawiedliwość, opierając się na zdrowym rozsądku i sprawdzonych programach, jest w stanie bronić suwerenności i przyszłości narodu. Dodał, że bezpieczeństwo Polski nie jest kwestią jedynie militarną, lecz także polityczną i gospodarczą, dlatego współpraca z USA wymaga przemyślanych decyzji, a stabilność państwa musi pozostać priorytetem niezależnie od presji międzynarodowej. Turysta z Kenii na froncie, dramatyczne wyznanie jeńca. Ukraińscy żołnierze pojmali Kenijczyka walczącego po stronie Rosji. Mężczyzna przedstawił się jako Evans i wyznał, że do Rosji przyjechał jako turysta, ale został oszukany i zmuszony do służby w armii. Podczas przesłuchania mówił, że złożony podpis zrujnował mu życie. Evans trafił w ręce Ukraińców w obwodzie woczańskim. Jak relacjonował, pod koniec pobytu w Rosji zaproponowano mu pracę, a podpisane dokumenty okazały się umową wojskową. Odebrano mu paszport i telefon, a następnie przewieziono do obozu szkoleniowego. Tam przeszedł jedynie tygodniowe szkolenie z obsługi karabinu maszynowego i został wysłany na front. Znalazłem się w miejscu, w którym nigdy nie chciałem być. Nie jestem wrogiem Ukrainy. Uciekłem. Zamiast walczyć, mówił. Przez 2 dni błąkał się po lesie, aż odnalazł Ukraińców, którym podał się z rękami uniesionymi do góry, błagając, by nie strzelali. Jak opowiadał, został związany, ale Ukraińcy dali mu wodę i jedzenie. Jego historia pokazuje, jak Kreml wykorzystuje obcokrajowców, wciągając ich w wojnę podstępem i obietnicami, które kończą się na linii frontu. To już wszystko na dziś. Dziękujemy, że jesteś z nami na kanale NPTV. Jeśli chcesz wspierać niezależne media, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, udostępnij ten materiał znajomym i koniecznie napisz komentarz, co myślisz o sytuacji w Polsce i na świecie. Dzięki Twojemu zaangażowaniu ten film może dotrzeć jeszcze dalej. Do zobaczenia już jutro w kolejnym wydaniu wiadomości.